<clears throat> Dobrze, dobrze. Początek nowej transmisji. Początek nowej transmisji, ja sobie tylko standardowo na początku sprawdzę, czy to wszystko działa, jak to działa i czy działa w ogóle, i czy dobrze działa, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To sobie jeszcze podgłośnię. <clears throat> Dobra, tutaj zróbmy w taki sposób. No, ja zawsze na początku muszę jednak sprawdzić, czy to na pewno działa, bo nie chcę mieć żadnego błędu tutaj z dźwiękiem czy z czymś takim. A więc no, ja sobie to tylko odpalę i za chwilę się z wami przywitam i za chwilę wam powiem, co my tu dzisiaj będziemy pić, co my będziemy robić. A i najpierw tak, tak jak mówię, ja to muszę sobie sprawdzić, czy to po prostu tak działa. Cudownie. <clears throat> Dobrze. Wszystko działa, a więc możemy w takim razie zaczynać. A i na początku jeszcze kilka rzeczy sobie tutaj tak omówimy, pomówimy, porozmawiamy, a właściwie ja sam ze sobą porozmawiam w tym przypadku. A je tak, o czym ja chciałem? To mogę być dzisiaj troszeczkę zmieszany, bo akurat to jest w sumie taki dzień po prostu, tak, taki dzisiaj zmieszany tutaj będę. A troszeczkę rzeczy ewentualnie, znaczy nie ewentualnie, ale chciałbym powiedzieć po prostu. Po pierwsze, i bardzo ważna rzecz na początek, nie wiem, co z tej transmisji teraz będzie, ponieważ kilka dni temu, po pierwsze, kilka dni temu nagrywałem jeszcze jedną transmisję z jednej herbaty i niestety miałem pewne problemy z internetem i po prostu mi się transmisja w jednym momencie zawiesiła. Miałem tam przerwane połączenie, a w teorii dalej mi się tam transmisja nagrywała. A więc niby wszystko było ok, myślałem, że mi tam połączenie pomimo przerwania się wznowiło, a jak się później okazało, po godzinie kurczę materiału, jak już tam patrzyłem ten materiał, to się okazało, że po prostu mi się transmisja nie nagrała. Miałem jedynie 10 minut właśnie tam na początku, a później po tych 10 minutach, jak miałem problem z internetem i mi przerwało na chwilę, to wtedy właśnie, no jest mi nie nagrało i była dupa po prostu z całego materiału niestety, który nagrywałem kilka dni temu. I w sumie to jest szkoda, bo na początku tamtego materiału też kilka rzeczy mówiłem, zwłaszcza związanego też z tą herbatą, którą dzisiaj będziemy pić, a jedno cóż, tak to już wyszło, a więc zobaczymy, co to z tego dzisiaj będzie. Jak mi internet gdzieś tutaj nawali, jak mi się połączenie rozłączy, no to znowu będzie słabo, bo znowu mi to nie pójdzie niestety.
<clears throat> Tak. A więc no zobaczymy. Dlatego ogólnie ten początek tutaj w tym filmie, w tym materiale, ja troszeczkę wydłużę. Ja go specjalnie troszeczkę tutaj wydłużę, to znaczy będę tutaj za chwilę mówił i dalej mówię w sumie o jakichś różnych rzeczach. <clears throat> Po prostu, żeby zobaczyć, wiecie, czy tam na przykład po 10 minutach mi nic nie przerwie połączenie z internetem i czy dalej będzie sobie to w porządku tutaj nagrywać. A więc jeśli was oczywiście takie te bzdety nie interesują, to sobie tam przewińcie do przodu, gdzieś tam, nie wiem, 15 minut, jak już tam zacznę faktycznie herbaty parzyć, czy coś w tym stylu. <clears throat> A więc no tak to będzie z tą transmisją. A jeśli chodzi o transmisję, to ja w tym momencie, mimo że nagrywam to w formie transmisji na żywo, to nie jest to transmisja na żywo, bo nagrywam to bezpośrednio w taki sposób właśnie na YouTube, tylko właśnie w formie transmisji na żywo, ale bez tego na żywo w dodatku, bo nagrywam to chwilowo prywatnie, dlatego, że po prostu chwilowo nie mam ochoty na ludzi. Nie mam po prostu chwilowo ochoty na ludzi, chciałem po prostu pobyć sam w swoim własnym towarzystwie, muszę po prostu troszeczkę czasu spędzić, chcę spędzić po prostu sam ze sobą trochę czasu, a więc dlatego nie jest to w formie takiej bezpośredniej na żywo. Ten materiał, a dzisiaj jest 19 listopada, opublikuję dopiero gdzieś za miesiąc zapewne. Czyli ja to nagrywam teraz, a wy jak to oglądacie, to pewnie minął miesiąc około od tego czasu, czy coś w tym stylu. A więc no, co prawda wiecie, na tych moich transmisjach na żywo i tak praktycznie nikt się tam nie pojawia mimo wszystko, ale jednak zawsze jest na to jakaś szansa, że ktoś się tam na żywo by pojawił, a no tak jak mówię, ja po prostu nie chcę mieć chwilowo z nikim tam żadnego kontaktu, po prostu chciałem sam ze sobą spędzić trochę czasu. A więc no, tak to tutaj wygląda. Dopiero za jakiś czas to opublikuję. I co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że dzisiaj pijemy bardzo cudowną herbatę na bardzo cudowną okazję, więc może nie na taką cudowną okazję, ale cudowną herbatę na okazję. Dzisiaj jest 19 listopada, ja mam urodziny. No i na urodziny z tejże oto okazji postanowiłem wypić właśnie tą herbatę. Ja ogólnie przez ostatni czas mi się dość sporo różnych takich herbat ciekawszych nazbierało, herbat, które co najmniej dla mnie są bardziej ciekawsze, herbat, do których jestem bardziej przekonany i które powiedzmy zostawiam na jakąś taką specjalną okazję, żeby przy jakiejś specjalnej okazji je sobie spróbować. No i właśnie ta herbata, którą dzisiaj będziemy pić, jest jedną z takich herbat na właśnie specjalne okazje, żeby na specjalną okazję sobie ją wtedy spróbować, tak na spokojnie do niej podejść i zobaczyć, co z tego będzie. Czyli taka po prostu herbata, która ciekawi mnie bardziej właśnie, co z niej będzie, jak będzie tutaj się prezentować i smakować.
<clears throat> I co prawda, wiecie, ja zawsze do tego typu rzeczy, do tego typu wydarzeń i świąt, także jak urodziny choćby, ja do czegoś takiego zawsze podchodzę tak nijak tak naprawdę. Jakby wszelkie tego typu święta są dla mnie zupełnie bez znaczenia tak naprawdę zawsze. Wszelkie święta, szczególnie kogoś innego, jakby dni, święta wyznaczone przez jakichś innych ludzi, dla mnie osobiście nie mają zupełnie żadnego praktycznie znaczenia, no chyba że faktycznie jakiś zamysł mi się czegoś spodoba. Ja aktualnie żadnego takiego święta mi się z jakimś ciekawszym zamysłem nie było, które by mi się spodobało. Z tego powodu ja zupełnie nie zwracam uwagi na wszelkie święta, one nie mają dla mnie zupełnie większego znaczenia tak naprawdę i to tak samo tyczy się urodzin. Dla mnie urodziny nie mają większego znaczenia. Szczególnie to jest na przykład niektórzy ludzie uważają urodziny za jakieś takie, wiecie, święto, jakieś takie cieszenie się, że przeżyło się następny rok w życiu, czy coś w tym stylu. Więc jakiś taki, wiecie, no powód po prostu do szczęścia, a ja dla mnie więc, czy do świętowania, a ja dla mnie urodziny, jakby przeżycie kolejnego roku, jednak jest zawsze taką oznaką tak naprawdę, że się starzeję, że się po prostu starzeję, że zbliżam się po prostu do końca mojego życia. I wiecie, bo każdy przeżyty rok zbliża was jednak do końca życia. I dla mnie jest to bardziej powód do smutku, aniżeli do radości. No i wiecie, no jakie kto ma nastawienie, tak? Jedni mogą się cieszyć, że przeżyli kolejny rok, a inni mogą się smucić, tak jak ja, że są bliższy śmierci, powiedzmy. A więc to wszystko zależy oczywiście od podejścia. Tak czy inaczej, no, urodziny nie są dla mnie jakąś tak naprawdę bardziej specjalną okazją. Czasami może co prawda potencjalnie robię z tego coś, co miałoby niby jakieś znaczenia i tak naprawdę no, nie ma to dla mnie większego znaczenia. Tak samo w tym przypadku, mimo że używam teraz tych urodzin na swego rodzaju specjalną okazję, aby zabrać się za tą herbatę i tą herbatę spróbować, no tak naprawdę jest to zwykła wymówka i no, dla mnie nie ma to większego znaczenia. I równie dobrze mógłbym tak naprawdę na tą specjalną okazję tejże dzisiejszej herbaty wybrać jakikolwiek inny dzień i wyszłoby to samo tak naprawdę. To, że wybieram ten dzień teraz, to jest po prostu taka zwykła wymówka, powiedzmy, i nic tak naprawdę poza tym. Ale no tak to już ze mną jest. Ja zawsze mam różne inne właściwie spojrzenie na wszystkie rzeczy, no na ogólnie wszystkie rzeczy, jakie są, jakie istnieją. I tak czy inaczej, dzisiejsza herbata jest ciemny oolong, tak, przechodząc już do herbaty w końcu, jest to ciemny oolong, jeden z bardziej specjalnych ciemnych oolongów, jakie mam i właśnie, które chciałem spróbować. Kacza kupa, tak, idealna herbata na specjalną okazję. Kacza kupa O smaku, czy o zapachu właściwie ciasteczek śmietankowych, a i do tego jeszcze zaraz <laughs> przyjdziemy. Ale tak czy inaczej, jest to ciemny oolong tak czy inaczej i tak jak mówię, jeden z tych ciekawszych, bardziej specjalnych właśnie, jakie aktualnie mam. I na początku tego miesiąca listopada tak sobie właśnie pomyślałem, że o 19 listopada w urodziny sobie tą herbatę spróbuję. No i tak właśnie od początku tego miesiąca, idąc za tym zamysłem, biorąc pod uwagę, że jest to kurczę i mi będą dzwonić teraz, no mój Boże. No wycisz, no ja cię pierdzielę, nie mogę wyciszyć z telefonu, jak mi dzwonią, wyciszenie poproszę, dziękuję, do widzenia, nikt mi nie będzie tutaj dzwonił i przeszkadzał teraz. Co ja mówiłem, że tak, że jako jest to ciemny oolong, a ja z ciemnymi oolongami w tym momencie nie mam takiego tak naprawdę dużego doświadczenia, mimo że trochę ich mam aktualnie, mam ich trochę, a ja takiego doświadczenia z nimi nie mam, to właśnie na początku miesiąca, jak postanowiłem, że dzisiaj tą herbatę spróbuję, to właśnie przez ten cały miesiąc jakby chciałem kupić inne, takie mniej ciekawsze ciemne oolongi, jakie miałem, żeby tak sobie, wiecie, w nie trochę wczuć, wkręcić się, żeby się przyzwyczaić do ich parzenia i picia i tego typu rzeczy. A więc od początku tego praktycznie miesiąca zacząłem właśnie pić tego typu herbaty, jakie miałem. Przepiłem się przez kilka i właśnie kilka dni temu jeszcze jedną nową także herbatę ciemnego oolonga próbowaliśmy. To było Bagua Honsui, tak się to wymawia, o jeszcze nie mylę. Bagua Honsui sobie spróbowaliśmy, była to całkiem fajna herbata, no szkoda, że mi się ta transmisja nie nagrała niestety wtedy. No i tak inaczej sobie ją spróbowałem i łącznie z chyba 4 albo 3, 4 ciemne oolongi jeszcze właśnie do tej pory w tym miesiącu piłem. Całkiem w sumie przyjemnie sobie piło, troszeczkę faktycznie sobie wkręciłem, wczułem się właśnie w ten typ herbaty mniej więcej. No i teraz jestem gotowy, żeby dzisiaj zabrać się za tego bardziej specjalnego, ciemnego oolonga, jakiego mamy, czyli właśnie kaczą kupę. Tak, a co do tej nazwy, to mimo że to się to tak nazywa, a w sumie w języku angielskim to jeszcze tak ładniej brzmi, bo duck shit się na to mówi, czyli dosłownie kacze gówno, tak wprost tłumacząc. Mimo że nazwa tak naprawdę brzmi jak brzmi, to to dosłownie z kaczką ani z żadną kupą zupełnie nic raczej nie ma wspólnego tak naprawdę, bo nazwa odnosi się jedynie do... Jest kilka historii tak naprawdę, to jest tylko nazwa, tak? Musimy tutaj sobie założyć i wiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie nazwa. To nie ma praktycznie nic wspólnego z faktyczną sobą herbatą, bo jest to tylko i wyłącznie nazwa, tak? No jest kilka historii i jeden właśnie skąd się ta nazwa wzięła. Jedna na przykład mówi, że jojnik, który początkowo właśnie uprawiał tą herbatę, zaczął ją tworzyć, to uznał, że właśnie ona była taka dobra, taka wspaniała, że nazwał ją sobie właśnie kaczą kupą po to, aby odstraszyć potencjalnych złodziei tejże herbaty, to znaczy złodziei krzaczków, bo może ktoś tam jakąś sadzonkę by chciał mu ukraść, czy coś w tym stylu. Taka historia po prostu była, że właśnie tak sobie ją nazwał. Inne są jeszcze historie mówiące, że na przykład gleba, na której krzaczki tej herbaty rosną, mają właśnie taki wygląd po prostu jak kacze, no, kacze odchody. Bo najwidoczniej te gleba, na której właśnie krzaczki rosną, ma po prostu jakiś określony skład mineralny i tego typu rzeczy, a więc wygląda jak wygląda w teorii. Zaznaczam w teorii, bo właśnie tych właśnie takich historii, jak czemu to się nazywa tak, a nie inaczej, jest kilka. I które są prawdziwe, które nie, no to trzeba by się w to dokładnie zagłębić, wczytać i tego typu jakieś badania <laughs> wykonać tak naprawdę, ale czy ma to większy sens, nie sądzę. Taka nazwa jest i mniejsza. Tyle. Jakby ta nazwa, tak jak mówię, nie ma nic wspólnego. Jest to jedynie taka historyjka, która się powiedzmy z tą nazwą wiąże, czy jest naprawdę kilka różnych historii, od których mogła ta nazwa powstać i nic poza tym. Traktujmy to jako ciekawostkę i nic poza tym, tak naprawdę. No wiecie, mimo wszystko herbata, która się tak nazywa, jednak wywołuje pewne zaciekawienie, a więc tak. No jestem ciekaw osobiście, co z tego będzie, a więc wypijemy dzisiaj kaczą kupę o zapachu śmietankowych ciasteczek, czy ciasteczek śmietankowych, czy jak to tam, ja to tam nazywałem. I będziemy zadowoleni, mam nadzieję, o ile będzie to faktycznie dobre. Zobaczymy. A i tak, nazwa cudowna. Po chińsku oryginalnie się to nazywa Ya shi xiang. Ya shi xiang. Dancong, bo jest to także Dancong, jeden właśnie z ciemnych urągów Dancong. A Dancong to są herbaty, które mają takie swoje też ustosowienie, że są na przykład zbijane z jednych określonych krzaczków, czy tam z jednego określonego regionu, właściwie nie regionu, ale z krzaczków zdaje się, czy tam z jednego określonego krzaczka, z jednego określonego szczepu można też powiedzieć. Dancongi to są takie herbaty po prostu, których liście, jakby to powiedzieć, są zbijane właśnie z tych samych krzewów jakby macierzystych, czy coś w tym stylu, jakoś tak się to mówiło. <clears throat> Czyli na przykład jeśli mieliśmy jeden krzew macierzysty, z którego nasonek powstało kilka innych krzewów, to powiedzmy, że tutaj mamy taką jedną małą rodzinę tych krzewów i z takiej jednej małej grupki krzewów powstaje powiedzmy Dancong, jedna taka herbata.
czy też inne tego typu rzeczy. Dancongi tak naprawdę co do swojej nazwy mają kilka różnych także historii i to też nie trzeba się w to myślę jakoś bardziej zagłębiać. Tak czy inaczej typów dancong mamy kilka i o ile się nie mylę, to chyba wszystkie także rosną w słynnych górach Feniksa właśnie w Chinach. W górach Feniksa wszystkie dancongi rosną. Tam się właśnie je uprawia, przetwarza. No i właśnie Ya shi San należy do jednych z nich. Ja kiedyś piłem innego danconga, to jest dopiero mój drugi w życiu. Kiedyś piłem Mian San danconga, był to mój pierwszy, on był dość mocno pajony. Był to w sumie jeden z mocniejszych ogólnie dancongów. I właśnie ogólnie mi się to takie mocne pajenie, piarzenie i ta taka moc w ciemnych oolongach oraz w dancong ogólnie nie podobała. Znaczy w ciemnych oolongach mi się nie podoba, tak? I z tego powodu tam pytałem ludzi i Konrad polecił mi kilka właśnie takich bardziej delikatniejszych dancong i Ya shi San była jedną właśnie z tych herbat. A więc dziękuję Konradzie standardowo za wszystkie polecenia różnych herbat i za wszystkie porady. I właśnie stosując się do zaleceń Konrada, zakupiłem właśnie tego danconga, ponieważ Ya shi San ma być tym ciemnym oolongiem właśnie bardziej delikatnym. Nie jest ona aż tak ponoć mocno pajona, ale bardziej delikatna ma być ponoć. Jaka będzie, to oczywiście za chwilkę się przekonamy. No i tak, będzie to mój drugi dancong w życiu, tak czy inaczej. I zobaczymy, co to z tego będzie. Czy coś jeszcze chciałbym tutaj wspomnieć? Jest to herbata z 2020 roku, tak, czyli z tego roku jest to herbata. Warto także wspomnieć. Z kilku innych dodatkowych informacji jest to kultywar Ya shi San do tego, tak, Ya shi San to jest wprost nazwa kultywaru szczepu właśnie tejże herbaty. Pochodzi ona z prowincji Guan, czy Guangdong, o ile się nie mylę, w której to prowincji znajdują się właśnie góry Fenghuang, czyli góry Feniksa. I ta określona herbata pochodzi także z wsi Shenyan, z tego co herbata ma na swojej stronie przynajmniej podane, z wsi Shenya. No i oczywiście jest to herbata z e-herbaty, tak, herbata z e-herbaty. Akurat e-herbata miała ją w swojej ofercie jakiś czas temu i ja już jakiś czas temu ją zakupywałem. Aha, no i powiedziałem także, że ona pachniała masnymi ciasteczkami, bo tak jak pić jej nie piłem, to tak w momencie, kiedy właśnie do mnie paczka przyszła i sobie ją otwierałem i wąchałem, to dosłownie wprost pachniały te liście maslanymi ciasteczkami. A więc jest to kacza kupa o zapachu maślanych ciasteczek. Brzmi cudownie, brzmi wspaniale. Czy będzie tak smakować? Nie mam pojęcia. Przekonamy się za chwilę i za niedługo. Ale co najmniej pachnie maślanymi ciasteczkami. I to jest w ogóle dość ciekawe, bo sama w sobie e-herbata także ma napisane na swojej stronie, że pachnie ona maślanymi ciasteczkami, co jest naprawdę dość ciekawe. Ale to jest naprawdę bardzo ciekawe, bo dosłownie herbata, która wprost, i to jest naprawdę taki wprost zapach maślanych ciasteczek.
I teraz w tym momencie otwórzmy sobie ją jeszcze sobie ją teraz powąchajmy i zobaczmy, jak to pachnie. Właśnie powąchajmy, jak to pachnie. To wiecie co, nie, powiem wam, że teraz to tak nie pachnie, nie. Nie, nie pachnie to aż teraz tak mocno masnymi ciasteczkami. Faktycznie pachnie to troszeczkę, gdzieś tam ma taki zapaszek, ale nie jest to aż tak intensywne, jak za pierwszym razem ją wąchałem. Naprawdę, za pierwszym razem jak ją powąchałem, ten zapach był tak mocno intensywny, a teraz nie, jakoś się osłabił. To coś i tak pachnie podobnie. Masnymi ciasteczkami to jest taką kruszonką. Może? Ale zapach mam wrażenie, że troszeczkę osłabił. Albo to może ja dzisiaj nie mam węchu, to jest tak być może. Może. No i tak czy inaczej pachnie ładnie. Delikatnie, ale całkiem ładnie. Faktycznie masnianym ciasteczkiem bym sobie to skojarzył, ale tak jak mówię, ten zapach nie jest teraz aż taki intensywny. No to zapewne jak za chwilę oczepimy sobie te liście, to będzie to bardziej intensywnie i lepiej pachnąć. <clears throat> Jeszcze jedną rzecz faktycznie, o której zapomniałem powiedzieć na początek, to to, że ja nie wiem, ile ta transmisja potrwa, bo samą sobie herbatę będziemy mogli długo parzyć, tą właśnie i w taki sposób, w jaki teraz parzę, a ja nie wiem, ile ta transmisja potrwa. Ja ogólnie się zawsze różnie czuję po herbacie, przeważnie tak mniej dobrze można powiedzieć. I dzisiaj też to nie czuję się ogólnie aż tak super świetnie i po herbacie wiem, że pewnie będę czuł się jedynie gorzej. A więc nie wiem, ile tutaj spędzimy czasu. Kilka parzeń spróbujemy sobie. Na pewno nie będę z wami siedział pełnej sesji z tej herbaty, a jedynie tam wiecie, no, kilka parzeń spróbujemy i zakończymy po prostu tą transmisję. A więc jak gdzieś tam nagle po prostu w którejś minucie powiem, ok, kończymy, koniec, do widzenia, to po prostu tak będzie. Ta transmisja nie będzie miała jakiegoś sensownego i dobrego zakończenia, powiedzmy, a i będzie takie nagłe w jakiejś tam chwili. A i dobra, woda mi się podgrzewa do 90 stopni, ja zbieram w tym momencie wszystkie inne rzeczy, wypojcuję sobie także herbatę i się za chwilę za nią zabierzemy. Jeśli mamy do czynienia z ciemnym ulangiem, to ja sitka nie potrzebuję, nie? Sitko nam się tu nie przyda.
Zaparzymy ją sobie dzisiaj na gongfu, z gongfu, czyli używając większej ilości liści na bardzo krótki czas parzenia. Natomiast ja w tym przypadku użyję 5 gramów tej herbaty. Herbata polecała ją na gongfu parzyć w 6-7 gramach, zdaje się, czyli właśnie większej ilości, a ja użyję 5. Użyję 5, bo mam tutaj tylko 10 gram. Tak, tutaj mam tylko właśnie próbkę 10-gramową, którą sobie tam kupiłem. A więc o 10 gram wolałbym wyporcjować, wiecie, na dwie porcje, żeby starczyła mi ta herbata na dwie sesje, a więc no, wolę sobie po prostu użyć 5 gramów w tym przypadku teraz i ewentualnie 5 gramów później na drugą sesję, kiedyś tam. O Boże, ale te liście są duże. Te liście są naprawdę spore. Sama w sobie herbata nie jest pozawijana na jakieś kuleczki czy grudki, jak to często ujągi są pozawijane, ale właśnie mamy tutaj całe duże, fajne liście. Fajnie oczywiście, fajnie, ja lubię takie liście. No, tylko często się je nasypuje. O, za dużo. W sumie, wiecie co, ten zapach jeszcze przypomina mi trochę jasne ujągi. Jasne ujągi też mają taki masjano-roślinny zapaszek. I ogólnie to mi się właśnie kojarzy z tym, z jakimś jasnym ujągiem, co ciekawe. Właśnie od tej strony tego masjanego zapasku, jasnych ujągów, to nie, nic dziwnego, że to idzie jakby w tą stronę tych masjanych ciasteczek. W sumie czym bardziej tą wącham, tym bardziej mi się faktycznie te masjane tutaj zapaski wyczuwają. No. Naprawdę, jest jednak fajnie wyczuwalny taki masjany zapasek. I tak czy inaczej, tak jak mówiłem, użyjemy sobie tutaj 5 gramów, zaparzymy ją z team Gongfu, użyjemy do tego temperatury 90 stopni Celsjusa, czyli taki standard na ciemne ujągi. Zrobimy sobie wygrzanie gaiwana, oczywiście parzenie w gaiwanie. Zrobimy sobie także przepłukanie liści natychmiastowe, żeby tak się obudzić troszeczkę.